Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o materiale T V P o Mentzenie. Standardowo jak co niedzielę, tylko tym razem o godzinie szesnastej będę komentował mecz lokalnej drużyny, tym razem wyjazdowy, więc zapraszam Was na Kika, a także na YouTube'a. Link do transmisji będzie w ekranach końcowych tego filmu, a także w linku w opisie.
To już kampania, czy jeszcze nie? Sławomir Mentzen jako kandydat Konfederacji w wyborach prezydenckich rusza w Polskę. Robi to, gdy inne partie jeszcze czekają na oficjalne zgłoszenie swoich kandydatów. Problem w tym, czy Mentzen miał prawo rozpocząć kampanię, kto za to zapłaci i jakie mogą być konsekwencje tego wyrywania się do przodu.
Swoją drogą zwróćcie uwagę na tą grafikę w lewym górnym rogu, że ktoś postanowił, że wycięcie kadru z wystąpienia Mentzena i danie tego na billboard będzie dobrym pomysłem, a moim zdaniem wygląda to bardzo źle.
Bartosz Filipowicz.
Sławomir Mentzen to pierwszy oficjalny kandydat na prezydenta i już promuje swoją kandydaturę, choć jak sam twierdzi, nie jest to kampania wyborcza.
Jest moją prekampanią przygotowującą nas do przyszłorocznych wyborów prezydenckich.
Oficjalnej kampanii wyborczej jeszcze nie ma, nie ogłosiła jej Państwowa Komisja Wyborcza, więc nie można jej prowadzić. O czym zresztą wielokrotnie przypominała sama P K W, która ostrzegała, że może to zostać uznane za naruszenie zasad finansowania kampanii, ale tylko jeśli prowadziłyby ją komitety wyborcze.
Póki co finansuję tą kampanię sam. Myślę, że z czasem dołożymy do tego również finansowanie Konfederacji oraz wpłaty od sympatyków.
Kilka dni temu Mentzen zainaugurował kampanię prezydencką, tak podpisał ją także w mediach społecznościowych. W centrum Warszawy zawisł baner z podobizną posła, nazwiskiem i napisem dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Nie jest to zgodne z prawem, ale jednocześnie nie ma tak naprawdę za to sankcji.
Na spotkaniu we Włocławku ze sceny padły też takie słowa.
Dlatego tak ważne jest, by w wyborach prezydenckich zagłosować na kandydata Konfederacji.
Zapytaliśmy europosłankę, czy P K W może to odebrać jako wyborczą agitację.
Prekampania w Polsce jest całkowicie legalna. Prekampanię prowadzą w zasadzie wszyscy kandydaci.
No znaczy w zależności co rozumiemy prekampania, no bo politycy i tak występują w mediach, więc czy to jest prekampania? Oczywiście chodzi o prekampanię Mentzena, gdzie on jeździ po całej Polsce z hasłem e, Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale pamiętam, Szymon Hołownia też dosyć wcześnie zapowiedział swoją kampanię wyborczą, znaczy swoje wejście do polityki i też jakoś się tym reklamował.
Zjawisko prekampanii budzi wątpliwości od lat, mówią eksperci.
W Polsce w ogóle prekampania nie jest uregulowana. Państwowa Komisja Wyborcza od wielu lat apeluje do polityków, żeby uchwalili przepisy, które przynajmniej w jakimś krótkim okresie przed oficjalną kampanią wyborczą ograniczałaby ich aktywność.
No tak, politycy uchwalą prawo, które będzie dla nich niekorzystne. Oni nie chcą korzystnego Prawa dla podatników, dla obywateli uchwalać, to na pewno uchwalą prawo niekorzystne dla nich, które ograniczałoby ich kampanię, szczególnie które jest niekorzystne dla największych partii.
Konfederacja nie obawia się problemów ze strony P K W.
Pan Sławomir Mentzen ma prawo promować swój wizerunek i to robi.
Polityczni konkurenci Mentzena podzieleni w sprawie prekampanii.
To zawsze budzi wątpliwość, czy takie środki prywatne mogą być zaangażowane do, do promowania jakiegokolwiek polityka.
No tak, no bo pan Kierwiński chciałby, żeby polityka była finansowana zawsze z pieniędzy podatnika, bo jest do tego przyzwyczajony, a nie do wydawania pieniędzy, które pochodzą z pracy kogoś.
Żyjemy w demokratycznym kraju, każdy może podejmować tego rodzaju decyzje na własne, jak rozumiem, ryzyko.
Brawo! Nigdy bym nie powiedział, że pan Kuźmiuk będzie najbardziej wolnościowym politykiem. Jego pieniądze, jego decyzje, jego ryzyko.
W parlamencie trwają prace nad zmianą kodeksu wyborczego.
Nie tylko powie, że prekampania jest nielegalna, niezgodna z przepisami prawa obowiązującymi w kraju, ale wprowadzi także sankcje za prowadzenie tak zwanych prekampanii, które są obejściem przepisów prawa.
No tego nie mogę powiedzieć o panu Kwiatkowskim, który powiedzieć, że jest hipokrytą, to chyba nic nie powiedzieć, no bo o innych politykach, którzy przez ostatnie lata prowadzili pre- prekampanię, najbliższy przykład przecież Donald Tusk jeszcze przed wyborami jeździł już po Polsce, robiąc prekampanię, tylko nie była, była ona trochę bardziej ukryta jak ta e, Sławomira Mentzena.
Poseł Konfederacji odniósł się też do słynnej niegdyś piątki Mentzena w kontekście jego walki o pałac prezydencki.
Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
To
<laughs> Klasik.
był fragment ponad czterdziestopięciominutowego wykładu o polityce tak naprawdę, o tym, jak się kształtuje przekaz, jakie rzeczy się rozchodzą.
Czy mu to zaszkodzi, to już jest jego problem, natomiast to, co jest dla nas ważne, to znamy program kandydata i to na pewno jest program, o którym trzeba będzie jeszcze bardzo często z nim rozmawiać.
Czyli wiemy, na czym będzie polegała ta kampania wyborcza, na tym, że piątka Mentzena to jest program Mentzena i może to był y, plan, żeby tą kampanię wystartować tak szybko, że politycy y, znowu wyciągną tą piątkę Mentzena, tylko jednak y, nie zrobili tego i wyciągną pewnie przed samymi wyborami.
W ostatnim sondażu dla Super Expressu Konfederacja zajmuje trzecie miejsce z poparciem na poziomie ponad dwunastu procent. Przed nią jest PiS, prowadzi Koalicja Obywatelska. Bartosz Filipowicz, dziewiętnasta trzydzieści.
No dobra, i tak zupełnie szczerze, T V P zrobiło obiektywny materiał o Sławomirze Mentzenie. Pokazali piątkę Mentzena, ale od razu po niej pokazali komentarz Mentzena, czyli od razu zapowiedzieli, Że będzie coś takiego i miał czas na sprostowanie swoich słów, na wyjaśnienie, na jakiś komentarz. A teraz pokażę wam występ Sławomira Mentzena u pana Fiołka.
Czy jak pan wiesza plakat wielki z napisem Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć, to, to, to nie rozpoczyna pan trochę jednak za wcześnie swojej kampanii?
Dlaczego? Już wielokrotnie mówiłem, że nie było to do końca moja decyzja, to znaczy na wrzesień zaplanowałem sobie kampanię prawyborczą i te wszystkie elementy miały być elementy mojej kampanii prawyborczej. W połowie sierpnia dowiedziałem się, że nie będzie jednak prawyborów, więc tę kampanię prawyborczą zmieniłem w kampanię wyborczą. Żeby taką ścianę zarezerwować sobie, to musiałem to zrobić wczesną wiosną.
Domyślam się, ale no, ściana dla, dla, dla prawyborów nie jest potrzebna.
A przez...
Tam jest...
Ale ja chciałem zrobić takie prawybory z rozmachem. Ja się trochę inspirowałem Laportą z wyborów na prezesa Barcelony, który on też wynajął właśnie taką ścianę. Ja chciałem do tego nawiązać. To miało być prawybory naprawdę z rozmachem, ale gdybym nie rozpoczął teraz tę kampanii, to przyzna pan, że ta ściana trochę głupio by wyglądała.
No tak, ale czy nie łamie pan prawa, mówiąc prosto, albo przynajmniej nie obchodzi pan prawa?
Z całą pewnością nie łamie prawa. Mnóstwo profesorów prawa, w tym pan prezes Hermeliński, się wypowiadało na ten temat, że to, co robię, jest legalne. Być może nie jest do końca oczekiwane przez P K W, natomiast jest legalne. Przypominam też, że wszyscy politycy zawsze robią prekampanię. Mieliśmy prekampanię między Patrykiem Jakim a Rafałem Trzaskowskim w Warszawie w osiemnastym roku. Donald Tusk rok temu rozpoczął objazd po Polsce na długo przed rozpoczęciem kampanii wyborczej. Robił to, co ja teraz.
Dla dobra, kam, dla dobra Polski następny prezydent nie powinien być z tego obozu, który obecnie rządzi, bo mam nieodparte wrażenie, że oni naginają reguły jeszcze bardziej niż poprzednicy, powiedział wczoraj w Lepszej Polsce Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu z, z Konfederacji właśnie. Czy podpisałby się pan pod tym zdaniem, że dla dobra Polski następny prezydent nie powinien być z obozu dzisiejszej władzy?
Ja powiem nawet więcej. Jest zupełnie oczywiste, że prezydent nie powinien być z obozu obecnej władzy, ani nie powinien być z obozu poprzedniej władzy. W tym momencie prezydent Andrzej Duda jest jedynym bezpiecznikiem dla Donalda Tuska. Donald Tusk jeszcze nie wpadł na to, żeby uznać, że weta również są nieistniejące. Natomiast nie mamy zielonego pojęcia, kto będzie rządził za trzy lata. Jeżeli Platforma dalej będzie się zachowywała tak jak w ten sposób, to niestety istnieje ryzyko, że dojdzie do powtórki rządów Prawa i Sprawiedliwości. I wtedy z kolei przydałoby się, żeby prezydent był z innego obozu niż Prawo i Sprawiedliwość, tak żeby był bezpiecznikiem dla ich działań. Można
Czyli idąc tym tokiem rozumowania, jeżeli Mentzen wygrałby wybory prezydenckie, to lepiej dla Polski, żeby Konfederacja nie rządziła, no bo wtedy byłby to taki bezpiecznik dla Polski.
się spodziewać, że PiS będzie chciał się mścić za to, co obecnie robi Donald Tusk i będzie, tak jak Tusk wykorzystuje narzędzia stworzone przez PiS, tak PiS będzie wykorzystywał narzędzia stworzone przez Tuska. Z tego powodu jest niezwykle ważne dla państwa polskiego, żeby prezydent nie był ani z PiSu, ani z Platformy.
No dobrze, to teraz pytanie, jak pan chce to zrobić, by wejść do tej drugiej tury wyborów? Głównym rywalem chyba będzie jednak kandydat z Prawa i Sprawiedliwości, niezależnie na kogo postawi prezes PiS, no to, to jednak oni są faworytem wejścia do, do drugiej tury.
Jesteśmy na dziewięć miesięcy przed wyborami, więc wszystko może się zmienić.
To prawda?
Pamiętam sondaż chyba ze stycznia dwudziestego roku, kiedy Małgorzata Kidawa-Błońska miała dwadzieścia procent, ostatecznie zjechała do trzech i wtedy została wycofana. W dwa tysiące piątym roku faworytem był Cimoszewicz. Tusk miał wtedy też bardzo dobre wyniki. W dwa tysiące piętnastym roku każdy stawiał na Bronisława Komorowskiego. Nagle znikąd wyskoczył Paweł Kukiz na dwadzieścia procent, więc na dziewięć miesięcy przed wyborami może wydarzyć się absolutnie wszystko, zwłaszcza że nie znamy nawet kandydatów ani PiSu, ani Platformy.
Wszystko to prawda. Ale jakaś strategia jest w głowie pewnie.
Nie wiemy, czy będzie startował Szymon Hołownia.
Tylko to jest pytanie szersze. Niezależnie, czy PiS postawi na kandydata X, Y czy Z, to będzie musiał pan dotrzeć do wyborców Prawa i Sprawiedliwości z przekazem, że jest pan dla nich lepszy niż kandydat PiSu. Jak pan chce to zrobić?
Zależy, kogo wystawi Prawo i Sprawiedliwość. Przez pewien czas mówiło się o tym, że kandydatem PiSu może być na przykład pan Siewiera, po czym miał jakieś dwa, trzy wywiady z bardzo kontrowersyjnymi dla elektoratu PiSu wypowiedziami
O panu Siewierze chyba nawet ja wspominałem w których X D-mościach albo na live'ie i wycofuję to, co mówiłem. Chyba specjalnie, wydaje mi się, nie chciał on kandydować na tego prezydenta, bo w jednym tygodniu mówił o ciężarówkach z Bergamo i o tym, że wiele razy brał udział w aborcjach.
i te jego szanse raczej spadły. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że PiS weźmie kogoś z drugiego, trzeciego, z czwartego szeregu, który wydaje się dobrym kandydatem tylko dlatego, że ludzie nic o nim nie wiedzą, bo na przykład dobrze wygląda, jest wystoi, wysoki, przystojny, okazały i mówi po angielsku. Może się okazać, że PiS robi, zrobi błąd. Wskaże kogoś, kto w swoich wywiadach, wystąpieniach okaże się absolutnie nieakceptowalny dla swojego elektoratu, tak jak Małgorzata Kidawa-Błońska w dwudziestym roku.
Czyli liczy pan na to, że PiS popełni błąd i na słabości PiSu wjedzie pan do drugiej tury?
Jest to jedna z przyczyn, która może sprawić, że wejdę bez problemu do drugiej tury.
Chyba że wymienią kandydata w marcu, o czym też się trochę plotkuje.
Też się tak może wydarzyć. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, nie wiem, kogo wystawią. Przez te dziewięć miesięcy zrobię wszystko, żeby wyborcy mi zaufali, żeby mógł się dostać do drugiej tury. Bo przekonany jestem, że jeżeli będę już w drugiej turze, to wygram tam zarówno z przedstawicielem PiSu, jak i Platformy.
Nie jest pan zbyt pewny siebie?
Nie ma sensu startować w wyścigu, który chce się przegrać. Jeżeli ktoś jedzie na olimpiadę, to po to, żeby wrócić ze złotym medalem.
Nie. Chcieć to jedno, ale pan jest pewny.
Jeżeli... Panie redaktorze, te dwie strony, PiS, P O, tak się nawzajem nienawidzą, że nie bardzo wierzę w to, żeby wyborcy Platformy poparli w drugiej turze kandydata PiSu przeciwko mnie. Z drugiej strony nie bardzo widzę, żeby pisowcy zagłosowali na, na przedstawiciela Platformy, a nie na mnie w drugiej turze.
Tylko jest jeszcze trzecia opcja, że nie pójdą na wybory, ale w perspektywie tego, że miałby dzięki temu wygrać ich największy wróg, no to jestem skłonny w to uwierzyć, że poszliby zagłosować na Mentzena.
Stąd jeżeli wejdę do drugiej tury, to ją wygram.
No dobrze, to jeszcze jedna sprawa polityczna. Hmm, czy jest pan absolutnie pewny, że będzie pan jedynym kandydatem Konfederacji w tych wyborach?
Absolutnie pewnym to nie można być niczego, natomiast zakładam, że będę jedynym kandydatem Konfederacji w wyborach.
A rozmawiał pan już z Grzegorzem Braunem po swoim starcie kampanii? Czy też prekampanii?
Rozmawiamy na, na radach liderów, natomiast Grzegorz Braun nie mówi, że będzie startował w tych wyborach.
Nie mówi, ale też nie mówi, że nie będzie. I w ostatnim wywiadzie dla Do Rzeczy mówił wyraźnie, że zawsze z żalem obserwuje zaniedbywanie form i procedur w nawiązaniu oczywiście do tego, w jaki sposób został pan nominowany na kandydata Konfederacji.
Zdecydowana większość polityków Konfederacji nie mówi, że nie będzie startowała w tych wyborach, bo jest zupełnie oczywiste, że nie będą startować, bo to ja jestem kandydatem Konfederacji.
Okej, ale wracam do pytania, czy, czy nie jest tak, że brak Kongresu Konfederacji, który Przemysław Wipler zapowiedział kilka tygodni temu u nas w Graffiti na jesień, jest, czy albo będzie jakimś problemem dla waszego ugrupowania, dlatego żebyście wszyscy grali do jednej bramki jak jedna drużyna w tych wyborach?
Nie odbieram tego jako jakiś problem, zwłaszcza że ten kongres prawdopodobnie niedługo się odbędzie i niespodzianka nic nie zmieni.
To znaczy, że rozumiem, że ani ten kongres, ani nowa Rada Liderów nie zmieni tego decyzji o tym, że jest pan kandydatem Konfederacji.
Jestem głęboko przekonany, że nic się po tym kongresie nie zmieni w układzie sił w Konfederacji.
I tak jak zapowiadałem na początku, o godzinie szesnastej zapraszam Was na transmisję z meczu wyjazdowego Znicza Radziłów. Jeżeli oglądacie to przed godziną szesnastą, kliknijcie w ten film i ustawcie sobie powiadomienia, będzie ciekawie, więc jeszcze raz zapraszam.